Cześć, nazywam się Katarzyna Piotrowska, jestem piłkarką L F A Szczecin i teraz przejdę do pytań. E, ile lat grasz w piłkę? E, w piłkę gram w sumie w tak zwanej, e, lidze wioskowej to gram od dziecka, a tak w klubie to zaczęłam w wieku trzynastu czternastu lat, więc około dziesięciu dziewięciu lat gram w piłkę. E, na jakiej pozycji czujesz się najmocniejsza? W sumie zawsze grałam na środku pomocy, e, raz na prawej, raz na środku, więc ciężko mi jest powiedzieć, bo nie sprawdziłam się na każdej pozycji. No ale myślę, że środek mi odpowiada najbardziej. Mm, dlaczego wybrałaś L F A? Nowa przygoda, nowi ludzie. Czemu nie? Zagadka. Hm. Jedzie auto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, ma do przejechania osiemdziesiąt kilometrów. Ile czasu mu to zajmie? Boże święty. Z matmy byłam dobra, ale chyba nie, nie, <laughs> nie tak bardzo. <laughs> Nie mam pojęcia. A odpowiedź gdzie? Nie ma? To nie wiem, zostawiam to wam. Czego życzysz L F A na najbliższy sezon? Awansu do drugiej ligi, no i sukcesów przede wszystkim.